Iwona Skiba w grupie ODITK, która jest nie tylko organizatorem Technovation Forum, ale przede wszystkim firmą doradczo-szkoleniową. Odpowiadam za obszar psychologii biznesu, to znaczy dla inżynierów za szkolenia miękkie, szkolenie z zarządzania, z leadershipu. Wszyscy mi mówią, że audytorium Technovation Forum jest najlepsze i świetne. Być może, tak, już jestem tu od wczoraj, więc być może tak. Sprawdźmy to. Czy jesteście fanami sportów zespołowych, na przykład piłki nożnej, siatkówki? Tak? To wiecie, co to jest meksykańska fala? Zrobicie mi ją od okna do ściany? Wow, <laughs> super. Jeszcze raz, pan mówi jeszcze raz. To teraz może od, od ściany do okna. Słuchajcie, wspaniale. Oprócz spełnienia mojej osobistej zachcianki, mam nadzieję, że dałam wam trochę powera i tym sposobem zgrabnie przejdę do tytułu mojej prezentacji, czyli Power Skillsy, na jakie kompetencje warto postawić. I słuchajcie, trzy części będzie miało moje wystąpienie. W pierwszej części powiem wam, co wpływa na to, że takie, a nie inne kompetencje są od ludzi wymagane. To znaczy będę mówiła o rzeczywistości, która nas otacza i na to wpływa. Druga część będzie o kompetencjach przyszłości i o tych tajemniczych power skillsach tytułowych. No i zakończę moją pasją, kompetencjami liderskimi, które uważam, że są dźwigniowe do tego, żeby zespoły i organizacje się rozwijały. No to idźmy. Na wymagane kompetencje wpływa świat, który, w którym żyjemy. To już nie W K, to bani. Tak? Lepiej? Dobrze. To już nie, nie W K, to bani. Amerykański futurysta, dwa tysiące dwudziesty rok, stworzył taki akronim od pierwszych liter przymiotników angielskich ten świat opisujących i to miało posłużyć do stworzenia nowego języka i rozwijania nowych podejść. I tak ten świat jest kruchy, a to, co kruche, może się bardzo łatwo rozpaść w każdym momencie. Ten świat jest niespokojny, a jak my jesteśmy niespokojni, to czujemy lęk i jesteśmy niezdolni do podejmowania decyzji. Ten świat jest liniowy, to znaczy już przyczyna i skutek nie jest łatwa do oszacowania. I to powoduje, że ten świat jest niezrozumiały, bo jak nie ma w tym logiki, no to myślimy, że to jest wszystko irracjonalne, no i bez sensu. Ja użyłam, słuchajcie, tego akronimu po to, żeby wam pokazać skutki tego świata, bo przymiotniki to jedno, ale zobaczmy, jaki to ma wymiar, choćby liczbowy. I pod B ukryłam brutalne dane.
Słuchajcie, jest taka organizacja Instytut Gallupa Światowa, ona bada poziom zaangażowania. No i w tym roku świętujemy dwadzieścia trzy procent zaangażowanych pracowników na świecie. I można powiedzieć super fajnie. Ale jak sobie pomyślimy, że Azja, która i tak już przoduje w tym technologicznym wyścigu, ma trzydzieści trzy procent, a Europa jest na szarym końcu z trzynastoma procentami. I jeszcze powiemy, że osiemnaście procent pracowników na całym świecie jest aktywnie niezaangażowanych. To znaczy, to są te psuje. To są ci na produkcji, którzy nie stosują się do B H P, podburzają załogę, et cetera, et cetera. No to już nie jest tak wesoło. Dzisiaj Jurek nam pokazał, mi pokazał pięknie, jak mogę wam przedstawić liczbę, bo ja w liczby nie jestem dobra. Policzono koszt tego niezaangażowania. To słuchajcie, jest blisko dziewięć bilionów dolarów. Jakbyśmy te pięćset tysięcy mieli codziennie wydać, to zajęłoby nam to blisko pięć dekad. Tyle nas kosztuje to, że nie walczymy o tych ludzi, którzy są niezaangażowani. No i koniec tych brutalnych danych to słuchajcie, zdrowie psychiczne ludzi. Ponad sześćdziesiąt procent Polaków w tamtym roku skarżyło się na spadek formy psychicznej. Na całym świecie to czterdzieści cztery procent i to jest jeden procent w górę, a dwadzieścia jeden procent ludzi czuje w pracy gniew. I ten stres i gniew nie jest związany z pracą, tylko on jest w miejscu pracy. Więc można sobie powiedzieć, że w tych firmach, zespołach R and D siedzicie na takiej beczce prochu. Ale przejdźmy do milszych rzeczy, bo pod A ukryłam takie rzeczy jak autorytet i autopilot. No i słuchajcie, miarą atrakcyjności teraz pracodawcy jest przede wszystkim autentyczny z autorytetem szef. Szczególnie dla młodych pokoleń. To jest szef, nie kumpel wcale, jak się tam potocznie może wydawać, tylko szef, od którego mogę się uczyć. Więc tutaj do przedmówcy nawiązuję. Rzeczywiście, że nie wystarczy tylko, żebym miał tą menedżerkę jako zawód, ale jeszcze muszę być autorytetem też merytorycznym w tym, co, w co robię. No i autopilot. Słuchajcie, to jest, to jest moje, tak nie znajdziecie tego w, szko- w książkach. Pracownik na autopilocie. To jest moje takie określenie na tych quiet quittersów. Ten trend pewnie, o którym znacie, quiet quitting, ciche odejście, cicha rezygnacja. To są ci wszyscy ludzie, którzy nie przyjdą, nie położą wam papierami na stół. Oni są, siedzą w firmach, pracują, nawet sumiennie, ale tym się różnią od tych pracowników zaangażowanych, że oni wykonują tylko te obowiązki, które literalnie są im powierzone w umowie. To, to nie są te osoby, które się do Andrzeja zgłoszą do projektu, tak? To może zapowiedzieć odejście, ale wcale, wcale nie musi.
I tak przechodzę do nowych potrzeb, bo zapytano tych quiet quittersów, których w Stanach teraz w młodym pokoleniu jest ponad pięćdziesiąt jeden procent, co by się miało zdarzyć, żeby oni z tej grupy przeszli do grupy pracowników zaangażowanych, bo o to toczy się gra. O tą rzeszę, którzy, którym mogą przejść. No to oni powiedzieli, że tak, benefity, pieniądze, ale tylko dwadzieścia osiem procent, a ponad siedemdziesiąt procent wskazuje na dwie zmienne. To jest kultura organizacyjna, inna, czytaj, pełna szacunku, otwartości, komunikacji, innowacyjna, tak, takiej by się chcieli angażować. I druga taka, która traktuje well-being pracownika poważnie, tak szeroko rozumiany. Zdrowie psychiczne, fizyczne, work-life balance, flexi work, et cetera, et cetera. No i pod I ym, ukryłam inspirację. Bo słuchajcie, mówi się, że młodzi się chcą rozwijać, wszyscy chcemy się rozwijać i tylko wszyscy definiujemy inaczej ten rozwój. Dla niektórych to będzie awans, ale dla niektórych będą to inspirujące projekty, możliwość stażu w, w firmie na przykład w różnych miejscach. To też coraz częściej, to pewnie na przerwie możemy sobie pogadać, reskilling, upskilling, newskilling, tak? I, i takie historie. No dobra, ja najczęściej mówię, słuchajcie, do grona H R-owego, więc tak sobie pomyślałam, wszyscy mówimy kompetencje, kompetencje, może nie wiecie, co to jest kompetencja, albo żebyśmy byli na tym samym hmm, poziomie, no to powiem, że kompetencja to jest z jednej strony wiedza, to jest umiejętność, ale przejawiana w zachowaniu. Wtedy dopiero możemy mówić, że mamy kompetencje, bo można coś umieć zrobić, ale nie wiedzieć, jaki jest tego mechanizm. Odwrotnie, można wiedzieć, to szczególnie taka pułapka młodych ludzi. Wiem, to znaczy umiem. No wcale nie. A trzecia rzecz, mogę wiedzieć, umieć i z różnych powodów nie robić. Więc o kompetencji mówimy, są te trzy zmienne. No i druga część, jakie są to te kompetencje przyszłości? Światowe Forum Ekonomiczne, zobaczcie, jakie, jaka jest teraz predykcja. Tam, jakbyście zobaczyli w agendzie było Future Skills Now, bo przyszłość jest teraz. Już Forum Ekonomiczne nie robi predykcji na dziesięć lat, bo jak ja zaczynałam karierę, no to były za dziesięć, piętnaście lat, teraz dwa tysiące dwadzieścia siedem i słuchajcie, już się zmieniły, <laughs> bo było tak, że w predykcji na dwa tysiące dwadzieścia pięć analityczne myślenie było na, na topie, teraz spadło na drugą pozycję. I jak to wygląda? Numer jeden, top of the top, kreatywne myślenie. Drugie, analityczne myślenie, czasami też zwane krytycznym myśleniem, krytycznym, a nie krytykanckim, czyli takim, który kwestionuje status quo. Ono jest nam potrzebne do tego, żebyśmy umieli analizować te miliony danych, te halucynacje G P, G P T, tak? Wiedzieć, odróżniać jedno od drugiego. Kompetencje technologiczne, nie będę się wygłupiać, <laughs> mówię do inżynierów, no, Wiecie lepiej, co to jest. Arcyciekawa kompetencja. Ciekawość i uczenie się przez całe życie. Nie dlatego tylko ciekawa, że ja z tego żyję i, i fajnie, że ona jest wysoko, ale to też jest istotne w kontekście takich predykcji, które mówią, że połowa ludzi, na przykład ci wszyscy od okna, w ciągu kolejnych pięciu lat będą robić zupełnie inne rzeczy. Może się zmienić ich rola, mogą się zmienić zadania, technologie, et cetera, et cetera. No i zamyka ten peleton odporność psychiczna, zwinność, otwartość na zmiany. To od pandemii, no jak widzieliście te procenty zdrowia psychicznego, to się na pewno nie zmieni. Obiecałam wam i też chciałabym, żeby jedną, jedna rzecz wybrzmiała. Na szczęście też to widzę, że teraz kompetencje miękkie już nie są nice to have, bo ja kiedyś, jak się spotykałam z inżynierami, to owszem, tak, zróbmy zarządzanie projektami, zróbmy TRIZ, zróbmy to, siamto, a tam komunikacja, przywództwo, kreatywność, takie nice to have, tak? Mogę, nie muszę, jeszcze się żadnym certyfikatem uznanym nie kończy, to w ogóle tego nie trzeba. Teraz te kompetencje są kompetencjami twardymi po prostu. A że my Polacy lubimy melodie, które znamy, no to często się rozwijamy <laughs> tak, jak wiemy. I tu taka podpowiedź, bo pewnie wielu z Was zarządza swoimi budżetami, mogą sobie coś wybrać. No i pytanie czasami, jak to rozwijać, czego szukać. No to kreatywne myślenie, no to oczywiście do mnie wszyscy dzwonią, mówią, no ten trening rozciągania umysłu. Jasne też, ale to może być design thinking, to mogą być ym, inżynierska kreatywność, TRIZ, D F X, no to wiadomo, kto w tym jest najlepszy w Polsce, nie będę się chwalić, że, że Michał, Jurek. Słuchajcie, też e, analityczne myślenie, to szukajcie webinarów, warsztatów o tej nazwie, ale tam to też może się kryć pod na przykład podejmowaniem decyzji z użyciem symulacji hybrydowych. I dzisiaj takiej symulacji doświadczycie. Raven trzynaście wieczorem, to będzie taki przedsmak. E, ale zapraszam. E, no A I, dużo mówimy, jesteście tutaj, więc, więc sami czujecie, że to też ważne. No i ta ciekawość, uczenie się przez całe życie. No to szukajcie takich warsztatów, rzeczy jak nastawienie na rozwój, ale też prowadzenie szkoleń, prezentacji, moderowanie spotkań, bardzo ważna umiejętność, ale to też uczenie się bycia mentorem i coachem. No i w końcu odporność, otwartość na zmianę, zwinność to nie tylko zarządzanie stresem, ale można już badać kwestionariuszami swoją odporność psychiczną, można być na warsztatach, które tę odporność budują. E, oczywiście zarządzanie zmianą, tak, otwartość na zmiany, ale są też kursy asynchroniczne, na przykład kurs e-learningowy Agile Mindset, który czerpie z Agile'a, ale jest czymś więcej, bo to jest zwinny sposób myślenia. No i w końcu też wypalenie i przeciwdziałanie wypaleniu zawodowemu, bo też twórcze zawody często są tym dotknięte.
Ale obiecałam wam jakieś power skills, a cóż to, że jest? Słuchajcie, jestem na rynku od dwudziestu pięciu lat i trochę tych predykcji widziałam i widziałam, co było na pierwszym, na drugim, na trzecim miejscu. I jakbym powiedziała, że kiedy by się nie pracowało, nie rozwijało, to moim zdaniem są takie trzy metakompetencje. Jest ich pewnie trochę więcej, ale postawiłabym na takie trzy, które warto rozwijać. To jest samodyscyplina, to jest odwaga i to jest naprawianie. Dobra, no to co to jest ta samodyscyplina? Dla mnie samodyscyplina to jest taka kompetencja, która pozwala nam niwelować lukę pomiędzy tym, co mówię, deklaruję, planuję, a co de facto robię. Jakbym znowu tam do tej sportowej analogii się odwołała, to, to, to jest o tym, że nie tylko mówię, że chcę zdrowo żyć i się ruszać, tylko po prostu czy słota, czy deszcz, wykonuję te dziesięć tysięcy kroków dziennie. Ale to jest taka intuicyjna kompetencja, więc myślę, że, że nie potrzeba, żebym ją tam <laughs> o niej więcej mówiła. Ciekawsza jest odwaga, słuchajcie, bo odwaga jest kompetencją. To nie jest cecha osobowości. To nie jest tak, że rodzimy się odważni albo tchórzliwi i tacy też umrzemy. Mi bliskie podejście do odwagi jest to, które prezentuje amerykańska naukowczyni doktor Brené Brown. Ona od dwudziestu dwóch ponad lat bada ludzkie zachowania, ludzkie emocje. I ona mówi, że można ćwiczyć mięśnie odwagi przez takie cztery wymiary. Pierwsza to jest takie odsłanianie siebie. Jakbym literacko powiedziała, no to takie bycie w prawdzie. No i jak z tym pracować, bo łatwo powiedzieć. To przede wszystkim zmaganie się i walka z lękiem przed oceną. Tak, czasami mamy jakieś pomysły, nie chcemy, nie chcemy ich pokazać, bo boimy się właśnie, że nie jesteśmy w takim środowisku, które po prostu sobie beki z nas nie skręci. Druga rzecz to jest uświadomienie sobie, że mamy jakieś mechanizmy obronne. I te mechanizmy obronne też powodują, że pewnych rzeczy nie robimy albo jesteśmy bardzo wrażliwi na krytykę i to też warto z tym pracować. Trzecia to nauka empatii, czyli łatwość wchodzenia w cudze buty tak jak w swoje, w sposób myślenia, w jego wrażliwość. To też jest praca z tym, co nazywamy tak psychologicznie self-compassion, czyli takie zdrowe yy, lubienie siebie, takie bycie dla siebie najlepszym przyjacielem. I to też jest ważne, że to nie jest odsłanianie tylko miękkiego podbrzusza i że czekać, aż nas, nam ktoś w ten brzuch przywali, ale to jest też umiejętność cieszenia się i doceniania własnych umiejętności i sukcesów i mówienia o tym innym ludziom.
Druga noga tego mięśnia, <laughs> tak? Nie wiem, czy, czy, czy drugi muskuł, to jest znajomość własnych wartości, którymi kierujemy się w życiu, no i życie w zgodzie z nimi i bronienie ich, jeśli trzeba. Trzecie, bardzo trudne i trudne nawet w tym pierwszym wymiarze, zaufanie do siebie, do własnej wiedzy, umiejętności, kompetencji, ale też uczenie się zaufania do innych, do kolegów z zespołu, do przełożonych, w rodzinie też. No i ostatni ten wymiar to podnoszenie się z porażek. To wyciąganie z nich lekcji, bo ja uważam, że nikt nas, nic nas tak w życiu nie, nie uczy jak porażka przerobiona. Bo sukces to ma wielu ojców, tak? Kolejna kompetencja bardzo ciekawa, naprawianie. Słuchajcie, Instytut Gallupa nie tylko bada zaangażowanie, to jest też um, instytut, który pracuje na modelu talentów. I on mówi, że każdy z nas, tak jak tu siedzi, ma trzydzieści cztery talenty. W różnym natężeniu i w różnej kolejności. Jednym z tych talentów jest właśnie naprawianie. To jest talent wykonawczy, można powiedzieć kompetencja wykonawcza. Ona mówi o tym, że mamy taką umiejętność dostrzegania błędów, jakichś słabych stron w procesach, w usługach, w produktach, ale i w relacjach, w zespole i umiejętność naprawiania ich. I co ciekawe, ten instytut te, tą ankietę wypełnia ponad trzydzieści milionów ludzi rocznie. I pierwszy raz w dwa tysiące dwudziestym trzecim ten talent naprawianie znalazł się w top pięć. To coś mówi. Być może zaczynamy wchodzić w taką erę świata, że będziemy nie tylko wyrzucać, ale naprawiać, odzyskiwać. Więc tak pod rozwagę te trzy metakompetencje. I nim przejdę do ostatniej części mojego wystąpienia, to chciałabym zapytać, kto na tej sali zarządza ludźmi? Super, sporo. Kto nie zarządza, ale ma takie aspiracje? O, o nikt, dobra. A jedna osoba, dobra, <laughs> super. No i na koniec, kto się nie chce parać tym niewdzięcznym zajęciem? Też są takie osoby, nie idźcie na przerwę, bo słuchajcie, w świecie bani, żeby dobrze wykonywać swoją rolę inżyniera, członka zespołu R and D, potrzeba nam kompetencji przywódczych. I po co to jest potrzebne? Myślę, że ta grafika bardzo dobrze obrazuje to, jak wyglądają firmy, zespoły w dzisiejszej rzeczywistości. To jest grupa ludzi z częściowym uzgodnieniem kierunku. Niby wszyscy wiemy, co chcemy osiągnąć, ale część tych ludzi rozumie to w inny sposób albo w innym tempie. I po to nam umiejętności liderskie, no żeby wszyscy byli w jednym wektorze.
No i znowu, czym jest przywództwo? Przywództwo to z jednej strony prowadzenie osoby, czyli jest to indywidualny i dopasowany do jednostki proces, którego celem jest pomoc przejścia pracownikowi z miejsca, w którym jest, do miejsca, w którym ma aspiracje on, żeby być, albo my jako szef mamy <laughs> aspiracje, żeby on tam był. A z drugiej strony to jest prowadzenie zespołu, czyli zes-, zes-, kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu ludzi, którzy mają wspólny cel i są od siebie zależni i traktowanie ich jako jednego organizmu. No ale powiecie, halo, halo, ty mówiłaś, że jak ktoś nie chce, to też potrzebny mu leadership, to dla niego też definicja, słuchajcie, i też z doktor Brené Brown. Dla niej przywództwo osobiste to jest umiejętność dostrzegania potencjału, znowu, w osobach, w sobie, w produktach, w usługach, procesach i umiejętność, dyscyplina, e, odwaga do tego, żeby ten potencjał rozwijać. I myślę, że w tych dwóch definicjach wszyscy siedzący na tej sali się łatwiej, łatwo znajdą. No i jak rozwijać menadżerów na produkcji? Oczywiście bardzo często, i to często zamawiacie, to są programy First Time Manager. Czasami to są dłuższe cykle, pojedyncze. One są potrzebne nowym w roli, żebym powiedziała, jak, jak potrzebuję jak kania dżdżu. Ale są też menadżerowie z bardzo dużym stażem i to nie jest tak jak na, na Politechnice, że jak się jakieś, nie wiem, mechatroniki nauczyłem, to mam podstawy. To jest tak, że widzicie, że ten się świat zmienia i potrzeby ludzi się zmieniają. I nawet bym powiedziała, że te programy, które nazwałam Next Step in Leadership Role, nawet są istotniejsze, bo one modelują też tych, tych młodych menadżerów na produkcji. I też, słuchajcie, ważne, żeby to były nie tylko programy szkoleniowe, bo często się tak o tym myśli, ale żeby wplatać w nie coaching on the job, w fabryce, w zespole, żeby wykorzystywać te formy blended learningowe, synchroniczne, asynchroniczne, krótko mówiąc digitalne, żeby ta wiedza była just in time, a nie just in case. I w końcu my w O D I T K nie robimy tylko szkoleń miękkich, ale projektowe, procesowe, świadomość biznesowa, świadomość finansowa. Przygotowaliście, przygotowaliśmy jako O D I T K dla Was taką, taki prezent, bo chcemy Was do tej podróży rozwojowej zaprosić, żebyście tego rozwojowego G P S-a odpalili. A do tego potrzebna jest samoświadomość. Po pierwsze, że to ważne, mam nadzieję, że w kontekście tego, co tu zostało powiedziane, to wiecie, że to jest ważne. Jesteście tu, więc <laughs> wiecie, że to jest ważne, ale trzeba znaleźć swój punkt startowy. I do tego służy no, taki rachunek sumienia, co wiem, co umiem, czego potrafię się nauczyć, ale są też bardziej obiektywne rzeczy, jak kwestionariusze, assessmenty, developmenty trzysta sześćdziesiąt, et cetera, feedback od ludzi.
I my mamy dla Was prezent. Na naszym stoisku, jak podejdziecie, mamy Q R kody do dwóch kwestionariuszy online. Jeden to jest kwestionariusz stylu interpersonalnego, tak potocznie zwany styl komunikacyjny, możecie go sobie zbadać, albo styl przywódczy. Chętnie, nie tylko ja, ale o, teraz do tyłu, ale właśnie <laughs> te osoby, które wcześniej pokazałam, w tych rozmowach będą towarzyszyć. I nim podziękuję i skończę, to wiem, że tu jest pełno recydywy, czyli osób, które są czwarty, trzeci, piąty raz na tej sali, ale wiem, że w tym roku jest sporo nowych osób, dlatego chciałabym też podziękować i przedstawić tym, którzy nie znają Michała Hałasa, bo to jest ojciec Technovation Forum, tego sukcesu, słuchajcie. I to jest dla mnie taka osoba, która nie tylko ma wielką kreację, bo Michał zaczynał w Polsce od project management, później Triza, ale to jest człowiek, który umie te rzeczy wdrażać w życie i sprawiać, że ponad sto osób przyjechało dzisiaj tutaj.